Cześć siemanko, z tej strony ProOszust, witam was w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa. W poprzednim odcinku omawialiśmy interfejsa. Wrzuciliście trzy łapki w górę, bardzo mi miło, to jest kolejny odcinek. Za, jak będzie sześć łapek w górę, to wrzucam kolejny, ale al, albo wajcie progi. Jak będzie, jak będą cztery łapki w górę, wrzucam kolejny. I trzy subskrypcje. Gramy na trybie jakby, to jest łatwy, gdzie masz już maszyny, ale masz mało kasy. Pola i gospodarstwo. Tutaj masz, że masz tylko dom, trzeba kupić ziemię, ale masz więcej kasy. A tu masz trudny, że masz jakby średnio kasy i po prostu nic nie masz, musisz wszystko kupić i zrobić. Ja chcę grać na trudny nowy rolnik. Na mapie, na mapie N, na mapie N-Creek. Bez modów będziemy grali. I to jest seria pierwsza. Pierwszy odcinek z serii pierwszej. Bo, a drugi, i mówię, że niedługo będzie druga, która będzie na modach. I zapytajcie, czy chcecie też sentymentalny powrót do na przykład Farminga dziewiętnaście. Sentymentalny powrót do piętnastki, w której ja zaczynałem. No, to nie wiem, że ten niski, mi się podoba. Mniejsza ciągniczka. Opiszę wam tu trochę. Tu mamy auto, możemy nim jeździć. I w tej grze się ruszają pedały biegu, tylko teraz musimy to jeździć. Jakby, a, przepraszam. Tutaj mamy jakby garderobę naszą i tu potem możemy, jakby będziemy mogli sobie grać. Coś w takim stylu. No to rozpoczynamy serię pierwszą. Sprzedaję pole czterdzieści jeden. A tą podjeżdżam, bo nie lubię, jak są ciągniki tak daleko. No. I co będę planował? Będę planował po prostu jakby rozwijać tą gospodarkę do jakby do kasy, żeby mieć ten ciągnik, ten, ten. Jakby też tego mieć, wiecie, tak ten, tego, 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 No i dzisiaj ruszają biegi, bardzo fajnie w serii gier Game Software. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo wiem, że mam już jakby trzydzieści wyświetleń na tą obecną chwilę, a widzę, że nie zostawiacie łapek w górę, więc też to nie jest miłe, jak widzę, że oglądacie, a nie zostawiacie. Choć, ale jeśli nie oglądam, tylko też to, to, to Teraz wchodzimy ta ikonka, to jest jakby, tu masz maszyny wypożyczone, takie możesz dostępne, a tutaj chcę sprzedać to osiemset złotych fajnie się zarobi. Ogólnie maszyny, poczekaj, tutaj zrobiłem takie szybkie podróż i tutaj, jak się podjedzie i tutaj sprzeda, to dostanie się więcej. Z tej szybkiej podróży skorzystamy, zaczynamy żniwa. Ogólnie mamy pole na początek czterdzieści, trzydzieści osiem i czterdzieści jeden, ale ja nie lubię czterdzieści jeden, więc jakby sprzedam je. W następnym odcinku kupimy siewnik Agromasza punktowy, mogę wam go pokazać. Tak. Mam za plan kupić siewnik Agromasza punktowy, o ten. I też zamierzam kupić jakby tą kosiarkę za osiemnaście tysięcy, więc te żniwa mają trochę przywieźć. Będę jeździł, dopóki w baku mi jakby wystarczy, potem zatrudnię pracownika, może trochę pojeżdżę, potem zatrudnię pracownika i jakby pojadę. Tutaj ją spóźnię jakby bak, przetwarzacz. Fajny kombajn, choć New Hollanda chcę kupić. New Hollanda tam jak to woli. O ten, bo on jest większy. Z tego co pamiętam, a fajnie wygląda. Choć nie przepadam za tą marką. Szkoda, że nie ma Bizona, bo był w jeden z dodatków, pamiętam, w siedemnastce i był w dziewiętnastce. Szkoda, że go nie ma. Naprawdę szkoda, szkoda, szkoda. I też piszcie, bo, bo tak z tym siewnikiem punktowym, a zapomniałem, bo jeszcze do tego kombajnu wtedy to kupimy ten header. Już już miałem kosić.
I też prasę kupimy, no zapomniałem wam powiedzieć, że prasę kupimy. Bo chciałbym już trochę maszyny będą stworzyć dwadzieścia tysięcy. Tak mniej więcej co planujemy kupić. Choć w następnym odcinku planuję zrobić prasowanie. Nie wiem, czy będzie dzisiaj, ale pewnie jutro go wrzucę. Odcinek, planuję. No. Jakieś, nie wiem, piszcie w komentarzach, że chcesz. No, piszcie komentarze. Pod F jeden możemy sobie zrobić tutaj podpowiedzi. Ale dobra, zaczynamy tak, piszcie, czy to ma być włączone, czy nie, czy ja sobie, abym włączył. Też proszę powiedzcie większej ilości ludzi, bo jeszcze nie wiedzą o moim kanale, to przecież już jest mój drugi film. Planuję zrobić pełny bak i wywieźć później do skupu i skończyć odcinek. Już pod takim systemem. Zaczynam serię. Piszcie, czy chcecie Splendid Life, czy nie. No i obejrzcie sobie na stronie Games of the fact sheety. Bo jeszcze za bardzo nie lubię ich na ekran wklejać. Mam nadzieję, że jest dobra jakość u was, bo u mnie czasami jakby na nagraniach jest zła, ale jak gram, to jest dobra.
To, to, to w drugą stronę za pomocą. Jak się coś sprzeda. Poczekajcie na chwilę. Mamy bez modu. Pod jest klakson. Pracownik się do Steyera. On będzie pierwszym człowiekiem. Jakby za miesiąc. Lubię go, ale może go podtrzymam. Jedziemy. Najbliższego to najbardziej lubię. Też nie stawiam tu ogrodzenia, bo tu mam dużo postaw. Planuję, że postawić kury, bo to będą pierwsze zwierzęta. Miał. Albo też mogą kury, bo z kur się dorobię. Widzę, coś o tej grze czegoś dowiedzieliście. Coś coś takiego. Chciałbym jak być sławnym youtuberem. Nie wiem, kanał moje Palion. Jak ktoś mnie ogląda, to pozdrawiam. Widzów też was pozdrawiam. Jest. Gorszą trasą pojechałem niż naokoło. Bo my możemy sobie otwierać to, zamykać. Potem jak jesteśmy blisko, to możemy to zboże i nam się automatycznie daje.
Coś tu jest za trzy lata, będzie kolejna misja, ale płatny dodatek będę miał, jak wygram. Wiecie, o co chodzi. Też się będziecie pewnie pytać, co z tym interfejsem tak opowiadało. Tylko bo na przykład jak ja byłem na początku, nie wiedziałem, że są modyfikacje. Dopiero od was zrobiłem. I to wytłumaczę, jak się instaluje. Jakbyście nie weryfikacją z szkoda. Mamy, że jesteśmy w klubie. Już swoim No właśnie. O, i podjęliście co. Ile zarobimy? No to dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.